Że to ty i ci wtedy dam. Że... Dobra, dzwonię po ten, po maszynę do szycia.
Słucham?
Halo, witam, dzwonię w sprawie maszyny do szycia.
Słucham.
Jestem zainteresowany tą maszyną. Można przyjechać ją, ją odebrać?
Mhm. Proszę?
A na szybko.
Na szybko? A ona nie działa, więc ona na szybko to nie za bardzo będzie można...
No tak, ale mi to potrzebne jest, żeby nakręcić i teściowie zszyć ranę po operacji, wie pani?
A, no chyba, że tak. No to można.
Bo jej operację podwiązywania jajników robiłem i...
A, no to skoro tak, to koniecznie można i to no, nawet szkoda czasu, to już by się pan musiał brać.
No tak, i właśnie dlatego się pytam, znalazłem tutaj jedyne ogłoszenie takiej maszyny do szy...
No, super. A ona jest taka odpowiednio zardzewiała, więc będzie idealna.
Aha, idealna dla teściowej, tak?
No, tak, idealna.
Czyli pani życzy...
Do tych jajników będzie idealna.
Aha, czyli pani śmierci życzy teściowej.
No. Nie, no gdzie, no przecież po to ją będzie pan zszywał, żeby jej życie ratować, prawda?
No tak, ale ona może z raną, z raną otwartą też może chodzić, bo to nic się nie stanie jej.
No tak. Aha, no to po co ta maszyna, skoro z raną otwartą można chodzić?
No bo lepiej jak będzie zaszyte, bo jeszcze jej wypadnie wątroba albo coś i co wtedy my zrobimy? Sami tego wtedy nie...
Że wątroba, to wątroba teściowej wypadnie?
No tak, no i wtedy sami tego nie zamontujemy, tak?
No ale przecież pan sam chce jajniki podwiązywać i, i teraz
Ale to już są pod... to już są podwiązane, tylko rana została, ona leży uspana.
uspana leży, tą otwartą raną.
Tak.
A,
No tak, teraz leży z otwartą, ja muszę ją zostawić u...
no to ta maszyna tak szybko niepotrzebna, to spokojnie jutro pan może sobie przespać się przez noc.
<laughs> Nie, potrzebna, bo ona za dwadzieścia minut będzie się wybudzać.
A, no to dobra, no to co robimy?
Bo ja jej założyłem taki inhalator ze skarpet, dwa miesiące nosiłem skarpety i założyłem jej i zasnęła, wie pani?
A, <laughs> rewelacja. A to nie słyszałam o tym, ale to praktyczne jest, nie?
To jest...
Bo to chyba tanio wychodzi.
Tak, to teraz one...
W zasadzie taki inhalator to każdy sobie może zrobić.
Tak. <laughs> To tak, to teraz to anestezjologii robią, wie pani?
<laughs> Aha, nie no super, super.
Ta, bo, bo to jest... Be...
Szkoda, że nie wiedziałam to.
Ta, bo to, to jest bezpieczna metoda, że się skarpety zawe...
Mm. Ale to powinni rozpowszechniać, nie? Bo to faktycznie teraz bieda w kraju, to powinni...
No tak, ale nie chcą, ale nie chcą rozpowszechniać, no.
Dziadostwo, bo to w takim kraju żyjemy, powiem panu, no.
No, zasrany, zasrana Polska, no.
No. <laughs>
Aaaa. Aaaa. A powiem mi pani, pani jest jakiś, bo ja jestem takim lekarzem, który stracił prawo do wykonywania zawodu. No i...
Nie, no ja dzięki Bogu jeszcze domagam jakoś tak, jakoś tam.
Aha.
Nie, rany mi się jeszcze nie otwierają, ale, ale chętnie jakby pan tam jakiś adres przesłał i namiary na siebie, to ja będę dzwonić, tak.
Bo mogę, wszy- mogę wszystko. Tak, jak najbardziej. Bo wszyscy...
Jak mi się rany, rany zaczną otwierać i będę wymagała podwiązywania jajników, to jak najbardziej.
Tak, bo my wszystkie zabiegi oferujemy u nas w domu.
Korzystam. Mhm. No ja tak myślałam. No tak super, nie?
No.
A to drodzy jesteście?
No zależy, co pani by chciała zrobić u siebie w ciele.
Aha. Mhm. A jakie tam ceny chodzą, od jakiej stawki?
Nie wiem. Usunięcie nowotworu na przykład za dwieście złotych jest, a w, u...
Ale, a to w złotówkach myślałam, że to będzie w jenach. No to nie, no to dobrze, to średnio tak drogo.
Nie, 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 to w P L N-ach normalnie, bo my w Polsce jesteśmy.
No to P L N, a to spoko.
Tak.
A tak, to jeszcze po tanioszce, no to ładnie.
Powiększanie, pier powiększanie piersi, piersi piaskiem robimy.
<laughs> Piaskiem.
Tak, że otwieramy piersi na...
Ale to w dotyku potem nie wiem, nie, to wie pan, to teraz panowie lubią, żeby to naturalne było.
na...
Jak piasek będzie wyczuwalny, to nie, nie, no to jakieś, nie, jakieś, nie, nie, to musicie dopracować coś innego.
No właśnie to jest nowoczesna metoda, że tego piasku w ogóle nie czuć. No jeszcze są inne metody, nie wiem, no paznokietki można sobie obciąć obcęgami u nas na przykład.
<laughs> No to może skorzystam. Kietki mam takie już do obcięcia, to może skorzystam. A gdzie, gdzie to robicie te zabiegi?
No właśnie. No proszę pani, no blisko pani chyba, nie? Bo pani jest z Tychów.
Aha, aha. A to wy blisko to gdzie?
Bieruń. U siebie w domu, ro- u, u siebie w domu.
A Bieruń, no. A nowy, nowy czy stary Bieruń?
Stary, u siebie w domu robimy zabiegi.
To dobrze, do starego może jakoś dojadę, bo mnie nowy za daleko, to nie wiem, ja tak hulajnogą jadę, to nie wiem, czy bym tam dojechała.
La... Laminację brwi też robimy.
Co robicie?
Laminację brwi.
Laminacja brwi.
Tak.
A, to, a co to jest laminacja brwi, bo o tym nie słyszałam.
No wie pani, że takie eleganckie brwi pani byśmy zrobili. Na przykład z, na przykład z takich krzaczorów byśmy pani zrobili takie brwi, że normalnie mucha by nie siadła, nie?
Aha.
A, powiem pani tak, jeszcze mamy inne ciekawe zabiegi, tak?
Aha.
Na przykład depilację ogniem.
Aha. Mhm. Super, super.
No, depilacja ogniem to jest takie coś, że usypiamy właśnie panią tymi skarpetkami.
Aha.
E, bierzemy taki...
To od tego się zaczęło z tą teściową, tak? Że depilację jej chcieli zrobić.
Nie, ona od razu chciała podwiązać jajniki, żeby w ciąży nie, nie zajść. I teraz może normalnie się tak grzmocić, że... No, to jest właśnie siedemdziesiąt prawie.
<laughs> Teściowa ma ile lat? siedemdziesiąt, a i grzmoci się jeszcze. A to te jajniki to już nie potrzeba jej, bo raczej w tym wieku to już raczej by w ciąży nie zaszła.
Aha. No, ale lepiej podszyć, żeby nie było.
No, no, to, no, ale akcja zróbmy sobie wnuka jest praktyczna, więc to teraz
Bo ona pracuje jako... Aha.
młodzi ludzie ciężko w ciąży zachodzą, to może by teściowa.
No i właśnie zapomniałbym powiedzieć, no sztuczne zapładnianie też robimy, że pani może przyjść na przykład, a wyjdzie pani w ciąży, tak?
No. Aha, aha.
Mamy tutaj takich różnych panów, co za odpowiednią odpłatą pomogą w ciąży zachodzić.
A to też Telena bierzecie, tak?
No tak, tu po pięćdziesiąt złotych biorą. Tylko pani musi napisać umowę przed, żeby ten, że pani potem nie będzie ścigać o alimenty i tak dalej.
A nie, no to jak? No to...
No to od razu pani przyjdzie, panią na bok, po...
Hmm. Przemyślę, przemyślę.
przełożą panią na bok i tak panią normalnie zerżną.
<laughs> To jak miło.
<laughs> Pięciu naraz, to pani na pewno zajdzie w ciążę wtedy.
Jeszcze naraz, no miluj się, miluj się.
Tak. <laughs> Tak będą panią rżnąć, a będzie pani tak robić.
<laughs>
O ja, o, o, a, o, a.
O, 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 o.
<laughs> O, a, o, a. Tak będzie robić.